Próbuję, żeby zrobił siku, ale <laughs> nie mogę się dogadać ci, jak próbują wyjść to bliższymi drzwiami, a te są zamknięte. Chociaż w sumie właśnie, ty masz przecież swój kibel teraz. Ty jesteś panem i władcą własnego kibla, dobra, nieważne. Ale właśnie, przecież nie tak się zaczyna, nie tak się zaczyna wideo. Dobra, lepszego chyba kadru nie będzie. O! <laughs> Siemaneska! Z tej strony Szczęśliwy Ziemniak, jesteśmy znowu w Legacy i no, zaczęliśmy, znaczy formalnie, teoretycznie. W praktyce wyszło nieco inaczej. Naszą ulubioną Krółasantą, ponieważ no generalnie jak patrzyłam na komentarze, to jest totalnie fan favorite, ale jest kilka informacji, od których musimy zacząć, ponieważ jak pewnie kojarzy spora część z was i w ogóle części jeszcze okolicy nie widać, ale no jest nas trochę, jest nas papuciów trochę w tym świecie. Na Family Eco jest wpisanych dokładnie 178 simów, z czego wiadomo, część już zmarła, co nie zmienia faktu, że jest to całkiem duża liczba simów. Część rodzin jest niestety nadal do tyłu, udało mi się wyrównać naprawdę niewiele i podczas jednego z wyrównywań powiedzmy, że znalazłam potencjalnego partnera dla Sałatylli. Otóż, jak widzicie, ma tutaj dwóch chłopaków znajomych. Ma Kurę, który niestety jest kilka tygodni do tyłu, więc byłby od niej dużo starszy. I Szydło, który byłby idealnie wręcz, bo oni są na tym samym etapie. Ja tu o romansach, a te się całują, proszę. Ja wiem, że w tej serii incest is twincest, ale może nie aż tak bliski. W każdym razie, jak widać właśnie była zauroczona w kurze, ale to szydło straszydło się całowała. Już wam pokazuję. I już wam tłumaczę, kim jest szydło straszydło. O mój Boże, tylko jak tutaj dojść? Dajcie mi chwilę, żeby się zastanowić. Najpierw się cofnę do Jebedizy standardowo, bo od Jebedizy jest najłatwiej wszędzie dojść. Dobra, idziemy do Laurencji. Laurencja miała adoptowaną córkę Candice. Candice miała dwójkę dzieci, Jessica, która odeszła niestety za wcześnie, i Jonathana. Jonathan miał dwójkę dzieci, miał Dzidzię, która niedawno zmarła, rażona prądem, i Boba, który chyba z głodu padł. I Bob z wszystkich ludzi na świecie zdecydował się związać z Dorą Ottomaną. Jak wiemy, Dora ma całkiem pokaźną rodzinę. Jak widać, widzicie tutaj pana Szydło Straszydło, ale to nie jest koniec historii, już wam tłumaczę. Piotr jak jeszcze był z Samantą, no to miał tę swoją standardową genetyczną pulę, no nie najpiękniejszych dzieci, nie oszukujmy się. Po czym wywiązał mu się romans z <laughs> panią Bertą Straszydło, którą cały czas czytałam jako Beata Straszydło i przekręcałam na Beata Szydło. Ale to nie był koniec! Ponieważ potem nawiązał romans z drugą pokojówką, która niestety jest teraz trochę przymrożona, bo zapomniałam się, z panią Sabiną Lotnik. I Sabina Lotnik, mimo iż zostały chyba jeden dzień życia, Piotrowi chciała z nim wziąć ślub i dosłownie po tym, jak złożyli sobie przysięgi, on umarł, więc generalnie na koniec życia był mężem pani Sabiny Lotnik. Urodził pilota lotnika, urodził, tak on <laughs> urodził, Jezu, co ja ćpię.
Mieli pilota lotnika, ale generalnie gro jest takie, że pod koniec swojego życia zrobił dzieci dwóm pokojówkom, które dla niego pracowały. Jednym z nich była Sabina Lotnik, a druga była Berta Straszydło, która urodziła Szydło Straszydło. I to właśnie Szydło Straszydło się Sałatylla prowadziła i myślę, że trzeba będzie ich gdzieś razem wyprowadzić, ponieważ myślę, że to jest całkiem okej para, jakby all things considered, bo w innym wypadku musiałabym polegać na simach miastowych, ponieważ tak jak mówiłam, jeszcze nie wszystkich udało mi się dograć na jeden poziom, a mimo wszystko łączenie z simami, które ja znam, które lubię. On... Kromczysław? Kromczysław, you gay? No właśnie, ty you nie gay! <laughs> Czy, wiadomo, wymknąć się można po przyjacielsku, ale u mnie zazwyczaj simy się po romansującemu, także... Ale też, że generalnie on z Gechą coś, tylko no oni się chyba bardziej wtedy przyjaźnili, teraz po prostu się piorunek pojawił względem wieku, ale no niestety sorry memory, Gecha jest od ciebie jakieś 28 dni simowych starsza, <laughs> to nie przejdzie. Czy wiadomo, jakby można powiedzieć, że w takim razie miłość Boba Samochodzika i Dory Otomana nie miałaby miejsca, ale tak wiecie, o co chodzi. Tam przynajmniej byli w jednym jakby momencie życia, kiedy ta różnica, nie, że teraz musiałabym się ogrywać, dogrywać, obchodzić naokoło, ktoś powinien iść do pracy. Ej, siema. Ej, siema, nie owalaj się, jak ty masz jeszcze pracę. Mamy mało pieniędzy, nie możemy wybrzydzać. Mam tylko nadzieję, że go nie zwolnią. Pff, o godzinie 13 idzie do pracy na 15. Boże, o kura. Hej. Tak się zatrzymała Dead in the Steps, to nie ty się będziesz z nim witać. Szmulo. Jak na mnie patrzy, o Jezu, czego chcesz? Chcesz, żebyście romansowali? No to sam zrób jakiś ruch, a nie na mnie patrzysz. Ups. Sałatylla, mój Boże! Mam flashbacki po prostu z Hermenegildą, bo ostatnio... Przepraszam, nie mogę sobie w przepałętniku ogląda od nowa Legacy i dostaje komentarze i mi się po prostu mam traumy po Hermenegildzie i łuchu z nastolatkami, ale... Właśnie, czy to jest... O Jezu, o Jezu, Sałatylla, ja cię błagam. Dole, dole, Sałatylla, bo ja go w ogóle... Jezu, po co ja go witałam? Gratulacje, gratulacje. Naprawdę, kurde... Czekajcie, który on ma dokładnie tydzień zagrany? Nie wiem, chyba będzie musiała <laughs> wmawiać panu Szydło, że to jest jego dziecko. Trzeba będzie go szybko też przebimbać, żeby nic nie podejrzewał. Chociaż on się w sumie próbował do niej przystawiać, mam tego screeny, chciał ją pocałować gorąco w hot tubie, ale się nie dała. Najwyraźniej serce należy do... Tu chyba mieszkają. No oni mają 14. Ej, my jesteśmy 15, prawie. Ej, to jednak nie. Ej, to jednak nie. Tylko czy kura nie był komuś przeznaczony? To jest ten problem. Czy na drzewku może oznaczyłam, czy kura był komuś przeznaczony na Family Eco? Kura niby nie. Ale ostatnio zapomniałam o wielu pairingach, więc nie zdziwiałabym się, gdyby tutaj było to samo. Błagam, powiedz mi, kura, że ty jesteś wolny, że ty nie zrobiłeś jakiejś You gay? Czy jakby, serio, pierwsza moja myśl w tej chwili jest taka, jak widzę te ich wymykanie się. Czy może to jest jakaś... O, czy to jest jakaś taka, wiecie, że on udaje jeden z drugim hetero, a tak naprawdę chcą być razem i... <laughs> Jego siostra surogaci im dziecko, bo już stwierdzili, że chcą zakładać rodzinę. Jezu, jaka patologia. Jezu, jaka patologia. Get a first kiss. O mój Boże, naprawdę? Naprawdę będziesz się przejmować pierwszym pocałunkiem po tym, jak... Tu powinien być Kromczysław. Ja nie wierzę, że możesz mu... Co to była za ręka? Girl. <laughs> Nie cierpi na zatrucie pokarmowe. No Jezu, nie przestańcie go przepychać, on chce wyjść. On cierpi na złamane serce. Czy mogę zrobić tę pizzę w tym? Nie. Aha, bo z jakiegoś powodu próbują ciągle do tego pieca iść zamiast tutaj i to się zacina. Tell me why. Ain't nothing but a heartache. Oni teraz se tańczą. Najlepsze. Ej ludzie, ja was nie ogarniam. Nie taki był plan. Czekajcie, ja odwrócę się na chwilę. Nie dlatego, że mnie to brzydzi, jak coś, muszę iść po moją kartkę. Moja mała karteluszka, na której mam zapisane mniej więcej, jak wiekowo są moi simowie. Wychodzi na to, że ona ma 6 plus 7, 13, 14. Ma 14 lat i jest w ciąży. Boże, dobrze, że nie mam 24-godzinnej ciąży, to chociaż urodzi w wieku jakiś 16 or whatever, to będzie chociaż troszeczkę mniej. To jak ja nigdy więcej nie zaufam Simom. Dawno temu zaufałam Simom, dałabym sobie za nie rękę uciąć, bym teraz nie miała ręki. Następnym razem muszę stawiać lewą. Chociaż tyle. Chociaż, może chociaż tego się nauczę, nigdy prawą. Nigdy prawą. No ty w ogóle generalnie opcji to nie masz jakichś ciekawych. To jest tak, ta jest zajęta, ta jest po rozwodzie, bo ta jej <laughs> zabrała męża. Ta ze wszystkimi romansuje, ta romansuje, ma męża, ale też chyba czworaczki, a ta, no, gdzieś jest zarabiaka, to jest Monika Korek od Elizy i Ilony Korek, byłej gazeciary, ich adopcyjne dziecko, które się związało z tym Denisem Zarabiaką, którego może ktoś jakimś cudem pamięta, który kiedyś był stworzony, miał być użyty, a wyszło jak wyszło. Ale ja naprawdę nie wiem, co zrobić z tymi ludźmi. Wydawało mi się, że miałam plan, ale to się wszystko sypie w gruzach. Może wakacje by dobrze nam zrobiły, jakbyśmy mieli pieniądze. Więc powiedzieć, przejdźmy sobie piąty poziomie. Dobra, dobra, trzeba się najpierw sensownie zastanowić, co my możemy prowadzić na tym poziomie. Chyba gimbusiara jest taka najbardziej, najbardziej sensowna do prowadzenia. W najlepszym stanie jest Kromczysław, ale Kromczysław nie nadaje się na gimbusiarę. Kromczysław bardziej mi pasuje do szontuki. Właśnie, Kromczysław, czy ty umiesz malować? Kromczysław? Tylko może niech ten, kto maluje, to dokończy ten obraz, bo nam się może przydać. A potem Kromczysławowi damy... No, ale miałeś kontynuować! A, bo jesteś głodny i zaraz umrzesz, to czekaj, to możesz chyba zjeść pizzę. No i o mój Boże.
<laughs> Czemu wszystko idzie nie tak, jakbym chciała? Już rozmawiałam o pozytywnym teście ciążowym, że takie posiedzenie. O, mówimy, że powinien zakładać melonik na ptaka. On jest, kurde, takim dobrym miksem między naszym starym, dobrym 58008 a Feniksem. Ale dalej ma w sobie coś takiego, że na niego patrzysz i ja myślę o Szonie. Jakby to nigdy, nigdy nie zniknie. Ale oni tak siak to wszystko mają miałem powiedzieć po Gichimisterze, Jezu, nie tak mu było. Najpierw było mu Gunter, a potem była Barbara, tak? No, Barbara. <laughs> Po Barbarze, oni są po prostu kopią Barbary i wiecie, to jest jedna z rzeczy, których najbardziej chyba żałuję w Legacy, naprawdę, że stworzyłam Sima i nie zwróciłam uwagi na to, jak ciężko przeszły jego geny, bo przez to jakby no nie mamy już nic po Czepetisie. Znaczy wiadomo, można tam doszukiwać jakiejś części po przodkach, ale to jest praktycznie no Barbara 1 do 1. Epicki obraz sprzeda się za miliony. Dobra, Feniks, tym razem wstajemy do pracy. <laughs> Bez dwóch zdań. Dobra, ruszaj dupę. A jak ty? Czy ty już masz już brzuszek? Jesteśmy już na tym etapie? Chyba jeszcze nie. Szczęśliwie. Jak się przegląda w lustrze, mój Boże, <laughs> nie na ten brzuch, jak spojrzenie, rób mi tego, nie traumatyzuj mnie tak. Za karę zjesz takie o. Bo musisz iść za dwoje, więc nieważne, że jest zepsute. <laughs> Ale beka z ciebie, stary! <laughs> Widzę, że mają teraz rozmowę o pierwszym pocałunku. Ja myślę, że to już trochę za późno. Za późno na rozmowę o pierwszych pocałunkach. No, stary rusz dupę próbuje naprawić zlew. Gdyby to była jakakolwiek inna rodzina w tym Legacy, to mieliby już lokaja. Praktycznie wszyscy mają lokaja, chyba że chcę, żeby mieli romans z pokojówką. No to wtedy mają pokojówkę, a tak to mają lokajów. Dobra, ty wracaj do malowania, bo będziemy musieli iść do sklepu. A tak, no to będziemy śledzić poczynania, powiedzieć, zamężnej, zaciążonej. Te jeszcze dzwoni do Feniksa! Czajcie to? Typiarz zrobił nam dziecko! Podkochuje się chyba w Kromczysławie, a dzwoni pogadać, kurde, ze swoim... I guess kinda... Nie do końca, nie wiem, nie teść, jak się nazywa? Drugi ojciec <laughs> matki twojego dziecka. Nie mogę, nie mogę, nie wiem, co jest nie tak. Dobra, tak poza tym to zaprośmy tego typiarza, jakby powinien chyba się dowiedzieć, wziąć trochę odpowiedzialności. Niech się dowiedzą jego stary w sumie, chociaż nie, to nie jest twój stary, to jest twój dziadek. Twoja stara to Klara i Kurian. Generalnie no Klara związała się z Kurianem. Kurian był dzieckiem Kariny, która mi się zjarała.
I umarła dosłownie zaraz po urodzeniu praktycznie. Właśnie Kuriana nie zdążyła z Julianem nawet wziąć ślubu, więc no trochę słabo. Ale no właśnie mieli małego Kurianka, Kuka Kurian związał z Klarą i razem z Klarą mają kurę i kluskę. Obstawa jaka, nie? Stary z przodu, stara z tyłu. Patrz, co mi twój syn <laughs> zrobił! Patrz, co mi twój syn zrobił! Chciałem czytać, gdzie moje alimenty, ale zamiast tego poszli w ślimaka. Wy to chyba jednak do siebie pasujecie, ja... <laughs> Chyba nie mam serca łączyć go z szydło starszydło. No sorry, ale straciłeś właśnie laskę na rzecz typa, który tańczy, jakby znosił jajko i nazywa się Kura. Ja bym się po takiej porażce nie pozbierała. Co? A. Oczywiście, że co? Brzuszek rośnie. Przeżarła się z spaghetkami. Wszystko jasne. To nie dziecko, to ciąża spożywcza. Jezu, chciałabym, żeby tak było. <laughs> Naprawdę. Masakra jakaś. Musimy jak najszybciej zdobyć jakiś hajs, bo jesteśmy generalnie w dupie i to ostro. Szkoła. Żik. Żik! <laughs> Jaka szkoła? Ja tu muszę zarobić na utrzymanie dziecka mojej siostry, które sobie zrobiła z facetem, którego sekretnie kocham. Okej, jaka szkoła? O, rety. To życie nas nie rozpieszcza. Ale dobra, my chowamy resztki i my sobie pójdziemy w takim razie do gimbusiary, lamusiary jako chyba najlepsza możliwa opcja w tej chwili. Że tak myślałem, że właśnie są przecież te takie jakby dla dzieciów do lemoniady, ale prawda jest taka, że starzy też mogą w tym sprzedawać. To gdzieś tu powinno być. Nie, to jest barek, wygląda podobnie, ale to nie to. O, jest. Moglibyśmy w sumie kogoś zatrudnić, który po prostu lemonade'a sprzedawał. Ej, przecież ja tu mnie kilka dni nie było, no come on, ty Jak zawsze wszystko muszę robić sama. Błagam, daj się przekonać, błagam, kupuj. Potrzebujemy <laughs> pieniędzy. To w ogóle jak my stoimy z cenami, to jest pytanie. Dobra, jest drogo. Bo chodzi o to, że musimy mieć zysk. Zysk jest dla nas bardzo istotny. Ja wiem, że mogłabym dać niższą cenę i oni by wtedy nawet pewnie prędzej kupowali bez mojego gadania, tylko problem w tym, że wtedy my mniej zarabiamy. No i kiedy musimy ich przekonywać na przykład i tak dalej, no to wbijamy te rangi, to tak szak będzie potrzebny, bo na przykład jeśli chodzi o biznesy, no to jest... Czy stąd będzie widać? Chyba tak. O, tutaj z tyłu. Widzicie ten zielony dom? Tam w tym baraku obok jest siłownia. Ona generalnie ma mega tanie ceny. Tam jest automacik i simowie sobie po prostu przychodzą ćwiczyć. To jest biznes na parceli domowej u papuciów, tam od strony kolanów, w sensie na Neliona.
Hermenegilda, Roy, jest Rudzisz, który niedawno zmarł, mieszka tam teraz Nanelion z trójką swoich dzieci. Mają wjeżdżano kolano, siemano kolano i złamano kolano, bo wziął nazwisko Kolano po swojej żonie Edycie. I właśnie jakby to jest taki nasz cały czas pasywny dorobek, to jest całkiem spoko. No, tato się kręci jak gówienko w przeręblu o brązową rangę. Widzicie, kurde, jeden dzień pracy, jak w ogóle nasze staty. Tragicznie, zaraz zamykamy. Oj, to ktoś nam się zżygał do kibla epicko. W sumie weź jeszcze może przed wyjściem sobie na chillasie uzupełnij to wszystko. I zobaczymy, jak wtedy stoi, będziemy stać z przychodem. Ej, wyjdziemy na minusie. To dobry dzień pracy, skończyliśmy na minusie. <laughs> Kiedy masz ustawione 25% zyska, a tak siak jakimś cudem robisz tak, że jesteś stratny kilka tysięcy. Gratulacje. Czy to jest nasz sim? To jest nasz sim, to jest Romal! Lomar Ramol. Już wam tłumaczę, kim jest... <laughs> Mamy tak, Mortycję, Rafaello, Brianka, Grażynę, z Grażyny do Aloizego. Mieli tego Protazego, który jest tym synem Konstantego, tylko że on o tym nie wie. I związał się z taką laską właśnie z wakacji, Karolą Ramol. I jako że spodobał mi się jej nazwisko, no to się dziecko nazywa Lomar Ramol. W ogóle fun fact, ona miała dokładnie te włosy, które miała właśnie Krółasanta. Bo mi do niej pasowało, bo ona właśnie z tych wysp pochodziła, ale potem stwierdziłam, że nie no kurde, jeden sim żyjący może mieć tylko ten fryz i to musi być Krółasanta. O nie, o nie, to poród! Zapisuję. Generalnie ja mam tego RPC, C, P, R, P, P, P. Odsyłam do wideo, które Xao niedawno zrobiła, jak ktoś nie wie, o co chodzi. Ale zapisuję dlatego, że mam customowe skiny, które z jakiegoś powodu, nawet jeśli simowie nie mają takich genów, to się rodzą, mimo iż mi się wydaje, że ja to naprawiałam. Więc na wszelki wypadek zawsze zapisuję, żeby potem nie zostać z dzieckiem, które jest na przykład w połowie zielone albo fioletowe, bo gra tak stwierdzi. O, tak jak dokładnie tak jak teraz. Wiecie, czemu to jest tragiczne? Ja generalnie nie mam problemu resetować tego, tylko sęk w tym, że w sposób, w jaki ja mam ustawiony mod na trójeczki i czworaczki, wygląda tak, że każdy poród, nawet tego samego sima, to jest różna liczba dzieci, więc okej, teraz urodziło się jedno, spoko, ale może być tak, że zresetuję i urodzi mi się czwórka dzieci normalnych. A ja się wtedy po prostu poddaję, jak się po prostu rodzi tyle dzieci, to ja mam takie, dobra, i jest przynajmniej są normalne i nie muszę dalej rolować, po prostu się godzę z tą sytuacją, bo nie wiem, jak długo musiałabym rolować, żeby urodzić znowu jedno i znowu tylko w takim standardowym kolorze skóry, nie? Dobra, wracamy na porodówkę. O tym mówiłam. Ile? Niech będą kolorowe, żebym mogła to zresetować. Są niewidzialne, <laughs> jeszcze lepiej. O, ora, kolorowe jest! Mogę wychodzić? <laughs> Jedno dziecko zamawiam. Dziękuję.
Oj, znaczy znowu będzie nie, normalne. O mój Boże, jest normalne, jest dziewczynka. O! Jak nazwać dziecko sałatylli i kury? <laughs> Wiecie, gdzie znajdziecie kurę i gdzie znajdziecie sałatę? W McChickenie. Tylko nie tak pisano, oczywiście. Trzeba to normalnie napisać. McChicken! O mój Boże. Mała McChicken. Bez głowy. O, jak się cieszę, że moja wnuczka nie ma głowy. Iho! <laughs> Zapiszę na wszelki wypadek, nie chcę jej stracić. Dobra, no to w takim razie eskortujemy cię. Jezu, które było, to było twoje zdjęcie. Eskortujemy cię tutaj, no bo jak masz teraz beboka, to potrzebujesz swojego pokoju, nie? Będziesz teraz okupować ten pokój. Och, jeszcze stare zdjęcie. Nie będę oszczędzać na moim dziecku. Damy też takie, patrzcie, o ozdobne jakby poduszeczki i ten. I od razu też zamkniemy drzwi, zanim ci wszyscy będą schodzić tutaj i macać McChickena. McChicken jest tylko nasz. I tym pozytywnym akcentem narodzin nowego życia, nowego cudownego imienia w tym rodzie będziemy kończyć dzisiejszy odcinek, myślę. <laughs> Ja wam dziękuję za lajki, komentarze, już wsparcie, znacie ten deal. Dziękuję również moim rozważnie w ciąży zachodzącym, na pewno nie w tak młodym wieku zapłodnionym będącym. <laughs> Dobrze na finansach się znającym i generalnie dużo gwiazdek biznesu mającym, wspierającym. Nie wiem, dzisiaj maneska, ale to mówię na dzień dobry. Do ziemniaczenia.
Kiedy życie daje w kość, wzbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>